Pochwalony Jezus Chrystus, bardzo Was gorąco witam. Cieszę się, że możemy razem trwać w Bogu. Duchu Święty, przyjdź i wzmocnij nasze serca, żebyśmy cali byli Tobie podporządkowani. Zstąp na nas, Duchu Święty. Amen. Dzisiaj Ewangelię, którą mamy, Pan Jezus mówi, żeby zapraszać na ucztę szczególnie tych, którzy nam się nie mogą odwdzięczyć. I kończy, a będziesz szczęśliwy, ponieważ nie mają czym się Tobie odwdzięczyć. Odpłatę bowiem otrzymasz przy zmartwychwstaniu sprawiedliwych. Tak jesteśmy stworzeni, że jak dajemy, to jesteśmy szczęśliwi, a jak dajemy i to jest takie, że ktoś nie może nic nam dać w zamian, tylko po prostu trzymuje prezent i jest uszczęśliwiony, to mamy w tym jeszcze większą radość. Taki mamy mózg, tak jesteśmy stworzeni. Tak Bóg nas wyposażył i to jest dzięki Panu Bogu. I teraz ta dzisiejsza Ewangelia zaprasza nas, żebyśmy tak patrzyli dookoła siebie, wiedząc, że więcej szczęścia jest w dawaniu, żeby rzeczywiście dzielić się sobą. A to, co najbardziej możemy dać, to jest nasz czas. Czas jest tym, czego nam nikt nie zwróci. Mam go tylko tyle, ile mam i go nie mogę niczym nadrobić, nie mogę kupić czasu. Jeżeli widzisz koło siebie kogoś, kogo możesz chwilę posłuchać, dać mu trochę nadziei, dać mu trochę uśmiechu, to może być ktoś tobie bliski albo ktoś, kogo może widzisz w pracy czy we wspólnocie, że dam mu kawałek serca, czyli kawałek swojego czasu. Posłucham, porozmawiam, chwilę się zatrzymam. To jest to szczęście w dawaniu. Po takich rozmowach bardzo często jest tak, że widzimy taką satysfakcję wewnętrzną. I ta satysfakcja wewnętrzna to jest to, co nam Pan Jezus pokazuje, że otrzymasz stokroć w zamian. Otrzymasz od Boga wypełnione serce, jeszcze niebo. To jest ta wdzięczność nieba, że dajesz coś komuś, to ci się nie może odpłacić bezinteresownie. Bo co innego jest, że skupię się na kimś i zatrzymam, bo mam z tego powodu jakąś gratyfikację. Tak też bywa. Chociażby to, że ta osoba jest taka czuła, serdeczna, albo mi się podoba, albo różne mogą być argumenty. I wtedy jest gratyfikacja. Jeżeli to zrobisz tylko dlatego, że jak Pan Jezus mówi, ułomni, chorzy, ubodzy, a ty zapraszasz. To jest właśnie to, czego chce Jezus. Błogosławię wam na piękny dzień, na dzień dawania siebie razem z Chrystusem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miejcie radosne serce. Oglądasz Zoom na kanale Remigiusz Recław i od przyszłego tygodnia Zoom będzie tylko na tym kanale, także jesteś w dobrym miejscu. Natomiast teraz chcę Was zaprosić, żeby przejść na kanał Mocni w Duchu i potrwać w uwielbieniu. To jest specjalnie na dzisiaj poranne uwielbienie, które Mocni w Duchu poprowadzą, żeby nas jeszcze bardziej podnieść na duchu. Tutaj jak klikniecie Tę ikonkę z ekranu końcowego, to przejdziecie bezpośrednio do dzisiejszego uwielbienia. Dajcie kciuk w górę i do zobaczenia z Panem Bogiem.